Siema, siema, z tej strony Elvis, witam was, ziomeczki, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I ziomeczki, uwaga, uwaga, po raz kolejny, już bardzo późno, ponieważ nagrywam to, uwaga, uwaga, o pierwszej w nocy, tylko właśnie po to, aby agentix nie wbił na serwer, dokładnie gości, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale agentix się tam moje konto włamał ostatnio, więc w tym odcinku tak sobie właśnie pomyślałem, że nie mogłoby być dłużny i może się na jego konto jakoś tutaj mega nie włamie, ale zrobił taką małą niespodziankę, ponieważ w tym odcinku właśnie wykopiemy sobie największą możliwą dziurę w grze, ponieważ, uwaga, uwaga, pod zamkiem Agentixa, w tym miejscu dokładnie, jest takie wejście, dokładnie, więc tutaj możemy sobie w tym odcinku właśnie ogarnąć największą możliwą dziurę ever, aby agentix w nią wpadł, więc w tym odcinku kopiemy sobie największą możliwą dziurę i tam właśnie będzie pułapka, w którą agentix pewnie wpadnie, bo jest niezdrowy, więc ziomeczki, subujcie kanał, to jest bardzo ważne, każdy sub to jest dla mnie mega przyjemność oraz każdy, kto nie subuje, jest zły, więc ziomeczki, subskrybujcie, subskrybujcie i walnijcie w dzwona, więc teraz tak, nie będziemy tutaj gadali, a więc ziomeczki, uwaga, uwaga, w tym miejscu tutaj właśnie, tylko teraz tak, hmm. Okej, spoczko, więc teraz musimy sobie to właśnie tą dziurę ogarnąć, żeby ona była tak głęboka, żeby... Czekajcie, wiecie co? Ustalmy sobie teraz tak, dziurę będziemy kopali aż do bedrocka, aby agentix na pewno tam umarł i jeszcze do tego na samym dole wylejemy lawę, aby nie miał najmniejszych możliwych szans na przeżycie goś. Więc teraz tak, polecimy sobie teraz właśnie na sam dół, żeby to właśnie było ciekawie i zobaczymy, co z tego będzie, więc ziomki, naprawdę ten odcinek może być ciekawy, ale... ale... Czekajcie, a co jak agentix wbije w środku odcinka na serwer i szczerze, to byłby największy fail, gdyby podczas odcinka o tej godzinie agentix wbił na serwer i mnie nagrył, więc serio, oby tak nie było, ziomeczki, oraz nie wiem, czy wiecie, ale mam nadzieję, że ten kanał już subujecie, gościu, więc teraz tak, cyk, polecimy sobie właśnie jakoś teraz tędy i to dziura musi być aż do samego bedrocka, to nie jest jakoś tam jeszcze mega daleko, ale ważne jest, żeby ta właśnie ta dziura była, nie może być jakoś tam, wiecie, taka tam byle jaka dziura, musimy teraz zrobić tak, na pewno, musimy zrobić e, e, tą właśnie lawę i musimy... Czekajcie, co to właściwie e, trzeba zrobić jeszcze? O, już wiem! Trzeba jeszcze na górze o to zadbać, aby agentix tej dziury nie widział, aby była ukryta, aby serio wpadł to w najlepszy możliwy sposób, tak żeby po prostu wiecie, o co chodziło, nie? Agentix spada, dziury nie widział, umiera, pali się w lawie i temki się palą i agenta nie będzie, nie będzie już właściwie miał żadnych szans na tej wojny wygrania, gościu. No i no bo nie, nie wiem, czy wiecie, ale właśnie wojna będzie. Będzie wojna agentix, Elvisoo, Macioch, nie wiadomo, kto ją wygra, ale no więc, no tak, no tak, będzie wojna, tylko że sęk w tym, że na razie no idzie jak idzie właściwie, nie ma między nami teraz aż takiego kontaktu, jak był, ponieważ no wiecie, no ma być, no ma być wojna, to teraz tak wiecie, no każdy się woli po swojemu tam przyczaić, nic nie mówi, on, oni się tam właśnie nawet nie chwali, po prostu teraz każdy jest cichy, nie? Każdy teraz ma jakieś tam swoje tajemnice, na przykład ja, albo agentix, albo, albo to właśnie Macioch, więc nie wnikajmy, ważne jest to, aby było ciekawie, bo jak no, no wiecie co, nie ukrywajmy. Elvisoo, jako no po prostu jedyna Osoba ma największe szanse na tej wojny wygrania, no ponieważ no agentix, macioch, no gościu, no spoko, oni może i gierkę ogarniają, ale nie mają takich itemów jak ja, ponieważ właśnie ja mam portal do Netheru, więc serio, jestem tutaj właśnie tutaj, taki no, nie ukrywajmy, no najbardziej ogarnięty, więc serio gościu, na luzie, na spontanie, poradzimy sobie z tym i to ile elegancko sobie wyjaśnię, więc teraz tak, to już widzę, że poziom czterdziesty, więc spoczko, polecimy sobie teraz serio na sam dół, aby to było idealnie, żeby to dziura była tak zrobiona, że agentix nawet przy najlepszej możliwej zbrojce w grze nie miałby najmniejszych szans, aby tego przeżyć, nie? Serio, aby to było po prostu jak najlepsze, więc teraz tak gościu, cyk, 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 lecimy sobie teraz tam właśnie na sam dół, teraz ziemki, nie wiem czy wiecie, ale mam też swojego Instagrama, bardzo wam polecam, macie na niego link w opisie, ponieważ tam właśnie wbiła epicka fota, więc serio polecam bardzo zafollowować, macie tam właśnie moje zdjęcia. Okej, więc teraz tak, cyk, teraz powiem tak, że, że no serio, okej, spoczko, to fajna pułapka, nie fajna pułapka, ale właściwie cały czas się boję o to, że agentix wbije zaraz na serwer, no bo w sumie, nie ukrywajmy, może się tu właściwie stać wszystko, nie? Więc lepiej byłoby, gdyby agentix tam jednak nie wbił, no byłoby na pewno lepiej dla mnie, jeśli chodzi o moje tutaj właśnie wszystkie tutaj sekrety, bo jak on tu wbije i zobaczę, że może być takiego pranka. No, no, to nawet już tutaj nie ukrywam, to nawet nie jest prank, to jest po prostu pułapka, okej, to jest po prostu taka pułapka bezczelna, więc zobaczymy, co z tego będzie. Mamy tu już właśnie poziom, widzę, że trzydziesty, więc fajnie, mamy już to właśnie coraz bliżej tej naszej tej właśnie dziury, a musimy zejść aż po sam bedrock. Mam tutaj w ogóle trzy wiaderka lawy, więc myślę, że spoczko i myślę, że to właśnie wszystko wystarczy, więc teraz tak, cyk, polecimy sobie teraz na sam dół, okej, spoczko, spoczko, hmm. W ogóle mój kill-off nie ma żadnego unbreakingu, więc serio. Może i mam jakieś tam lepsze itemy niż oni, nie? Ale no, no nie mam aż takich dobrych enchantów, jak, jak, jakbym chciał jednak, bo no bo, okej, tu jest jakaś woda jeszcze, okej. I co to w ogóle gościu jest? Ej, co to jest za miejsce? To jest jakiś cave'ik? Okej, to jest jakiś chyba cave'ik, widzę normalny. Już w ogóle tutaj bałem, że to jest jakaś tajna baza, nie? Ale byłoby epicko, więc teraz tak, gościu, cyk, polecimy sobie teraz właśnie jakoś tędy. Okej, zamykamy sobie teraz to, żeby serio nie było tu żadnej wody, ponieważ to ma właśnie, właśnie być lawa, a nie żadna woda, więc teraz tak, gościu, cyk, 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 tak polecimy teraz tym, okej, spoczko, ogarnięte, ej. Wow, jest to dziura jest już serio ogromna, nie? Ale byłaby szansa, żeby agentix jednak to przeżył, nie? No, no bo nie ukrywajmy, agentix sobie teraz tutaj, no może akurat spadnie właśnie i tam będzie lawa, okej. Ale gdyby agentix miał wodę, to, w, to wtedy właśnie tą wodę wyleje na lawę, stworzy się blok i agentix umrze i serio, to będzie epickie, naprawdę zobaczymy, co z tego będzie, a mam ogromną nadzieję, że nam się uda, nie? Więc serio gościu, postarajmy się, a gwarantuję wam, że z tego będzie coś dobrego, okej, więc teraz tak, mam tu już widzę, że poziom... Co jest? Poziom jest właściwie dwudziesty, więc serio brakuje nam, nam tak niewiele, ponieważ Minecraft oczywiście sięga do kratki zerowej, tak nam niewiele brakuje, aby w ogóle to byłby jakiś hit, gdybym teraz znalazł jakieś diamenty, nie? Gdyby to jakieś jeszcze były diamenciki, to byłoby już serio epickie, ale wiecie co? Nie bądźmy aż tacy naiwni, nie? Nie ukrywajmy, że diamenty są zbyt rzadkie, aby akurat były właśnie w pułapce na Agentixa, ej serio, to byłoby zbyt piękne, nie? To byłoby gościu zbyt piękne, zaraz tak polecimy sobie teraz właśnie jakoś tam na sam dół, okej, hmm. Ej serio? Może by jakieś to właśnie diamenciki wyleciały, by było serio milutko, ale no cóż, diamenty diamentami, ale jednak najważniejsze jest teraz ta właśnie pułapka na agenta, żeby on w tę serio wpadł, to musimy ją jeszcze przecież dobrze ukryć, aby była serio bardzo efektowną pułapeczką. Więc teraz tak, oczywiście sobie polecimy jakoś tutaj tędy, okej, poziom mamy już to właściwie czternasty, więc jest serio Bardzo nisko, bo właśnie, o ile się nie mylę, nasza wyspa jest na wysokości o, chyba o właśnie sześćdziesięciu bloków, więc gdyby spadł sobie tak właśnie z, z, z sześćdziesięciu bloków, no właściwie on ma żelazną zbrojkę, no to naprawdę nie ma szansy, jeszcze, jeszcze celowo, która ma, która itemki spali, nie? I naprawdę to może być epickie, więc teraz obecnie mamy tu właśnie poziom dziesiąty, więc bardzo nisko sobie jeszcze tak lekko zejdziemy na bedrock i na bedrock właśnie wylejemy sobie tę lawę, aby agentix, no, nie ukrywajmy, wszystko, ale to absolutnie wszystko potracił, aby Elvisoo miał tu właśnie nad nim przewagę, bo się teraz tak lecimy sobie się niżej jakoś, więc teraz tak cyk, cyk, cyk. Okej, gościu, alright, spoczko, ogarnięte wszystko, poziom teraz, o proszę. Bedrock już to nawet widzę, że jest, więc serio fajowo gościu, fajowo, bardzo fajnie. No i co? Diamentu, no, nie ma diamentów, ale ważne jest to, że możemy tę pułapkę już wlecieć teraz tak, gościu, sobie polecimy właśnie teraz jakoś tędy. Dobra, więc teraz tak, bo tu było wszystko perfekcyjnie. Mam teraz te trzy wiaderka wody, więc teraz raz. Okej, hmm. Dwa i trzy, spoczko. Nie mam obecnie e, tego czwartego, ale myślę, że tyle gościu wystarczy, no bo serio, to jest ogólnie bardzo wysoko, nie? Hmm, więc spoczko. Więc teraz polecimy sobie właśnie na górę i mam już nawet idealny pomysł, jak mam ukryć tą właśnie pułapkę, aby agentix jej nie widział, nie? Po prostu pójdziemy po nożyczki, sobie, sobie troszkę trawy zbierzemy i tą właśnie trawę położymy sobie przed tym właśnie wejściem, aby on nie miał prawa jej zauważyć, serio. To może być bardzo, do, bardzo dobre, więc teraz gościu sam polecimy sobie i miejmy nadzieję, że ta pułapka będzie mega efektowna, bo jak pewnie już wszyscy wiecie, w jedną moją pułapkę już agentix nie wpadł, nie? Ta pułapka właśnie z T N T pod jego zamkiem Maciocha, więc nie udało to się, ale tym sobie to właśnie myślę, że jakoś to właśnie gościu nadrobimy, żeby nie było. Więc teraz tak, teraz polecimy właśnie jakoś na górę. Hmm. Serio? To jest naprawdę gościu ogromne, to jest serio ogromne, więc lepiej byłoby, gdyby to właśnie nic nie spadło. Okej, więc teraz tak, gościu, cyk, tam, tam polecimy właśnie jakoś na górę. Więc teraz tak, potrzebuję na pewno nożyczki, potrzebuję właściwie chyba tylko nożyczki, więc idealna okazja, gościu, więc teraz polecimy sobie na sam szczyt i będzie wszystko picobello, będzie wszystko idealnie obcykane, więc teraz gościu serio sam szczyt, okej. Właśnie widzę, że jest tam ta lawa i to jest serio bardzo wysoko, nie? A to jest jeszcze wyżej, nie? A co jest jeszcze wyżej naprawdę? Agentix nie ma najmniejszych szans, aby to przeżyć, nie? Ale wiecie co? Najbardziej mnie by to cieszyło, gdyby on miał ze sobą jakieś swoje dobre itemki, nie? Że agentix teraz jest, jest, jest w jakiejś podróży, wbija sobie do, do swojego zamku, no i myśli sobie, ho, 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 zdobyłem tyle cennych itemków na wojnę, zdobyłem tyle cennych itemków, które pomogą mi tego Elvisa pokonać, nie? A to wbija Elvis, jak mówi, nie, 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 koleżko, wpadasz w moją pułapkę, serio, wow. To jest tak głęboko, że gdybym teraz nawet skoczył tam, no to nie byłoby najmniejszych szans, okej? Nie byłoby nawet najmniejszej maciubeńkiej szansy, aby to przetrwać, nie? Więc teraz tak sobie poleci to właśnie jakoś na górę. I teraz serio, trzeba to dobrze ukryć, aby agentix tego nie ogarnął, żeby to była serio pułapka idealna. Więc teraz polecimy sobie tam, więc cyk, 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 okej, spoczko. Hmm.
I no w sumie to jest mega głęboka dziura, ona w ogóle sięga aż po bedrock i ma tam lawę, nie? To jest serio gościu przeepickie, więc teraz tam się wbija, okej, alright, więc teraz tak, żeby tu nie było właśnie żadnych nieporozumień, sobie to jakoś jeszcze zamkniemy, więc cyk, zamknięte, ogarnięte, więc teraz cyk sobie polecimy jeszcze z tym, okej, tu jest właśnie ta moja pułapka, która lekko nie wypaliła, nie mam pojęcia jak, ale ktoś chyba ogarnął i ją rozłączył, więc teraz lipa, ale spokojnie, ta pułapka nie ma już właściwie opcji, aby nam nie wyszło, więc teraz tak, gościu, cyk sobie polecimy właśnie jakoś teraz tędy, spoczko, no i cyk gościu picobello, mamy tu właśnie jakoś kobla, no i tak się właśnie robi pułapki, więc teraz polecimy sobie jeszcze na szczyt, dobra, cyk, ogarnięte, i teraz błagam, błagam, aby tam nie wpaść, nie? Bo jak teraz tam wpadnę, to jest po prostu po mnie i nie mam szans, aby to przetrwać, więc teraz tak, okej, więc teraz tak, cyk, polecimy sobie właśnie jakoś teraz tędy, spoczko, polecimy sobie właśnie teraz po shearsy, czyli nożyczki, aby sobie tą trawę zebrać, a trawę właśnie położymy przed dziurą, więc naprawdę to jak dla mnie będzie epicka pułapka, ono już po prostu nie ma szans, aby nie wypalić, więc teraz szybka akcja, polecimy sobie właśnie jakoś tędy, więc ziomeczki, serio, subujcie kanał, to macie takie właśnie chore akcje codziennie, chore pułapki, chore różne challenge, w ogóle wczoraj agentix się wbił na konto, więc serio, te odcinki są chore, nie? Wczoraj był odcinek, jak agentix wbił się do mojego konta, więc serio, lepiej go obejrzyjcie sobie, było bardzo ciekawie. Więc teraz tak, potrzebuję na pewno dwa żelaza. Potrzebuję dwa żelaza, a obecnie tu tylko jedno widzę właściwie. Hmm, ale spokojnie, spokojnie, mam pomysł już. Hmm. I no w sumie, czemu to... Ej, niemożliwe. W końcu agentix tam widział, że mi go pole zabrał, ale że aż tyle? Nie mówcie. O, no tu jest właśnie moje żelazko, widzę, więc fajowo gościu. Myślałem, że go jednak nie mam, nie? A ja nawet teraz tak, cyk sobie polecimy teraz tym właśnie, więc teraz tak, mamy już tu właśnie shearsy, ogarnięte nożyczki, więc teraz potrzebujemy na pewno trawy, a będzie wszystko picobello, więc teraz tak, cyk, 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 spoczko, tyle myślę, że nawet wystarczy właśnie. Idealnie mamy tego osiem, więc teraz to właśnie położymy jakoś przed tą dziurą, żeby agentix w nią serio wleciał, tak wiecie, no nieprzyjemnie, no jednak nieprzyjemnie, bo to będzie dla niego serio bardzo pechowe, więc teraz tak, cyk, lecimy tam gościu, lecimy tam i ta trawa będzie idealnie to wszystko maskowała, więc pułapka nie będzie po prostu zauważalna, więc teraz tak polecimy sobie właśnie teraz jakoś tędy. Dobra, do zamku agenta, więc teraz tak, gościu, tylko teraz błagam, aby tam nie wpaść, nie? Aby teraz tam nie wpaść, więc teraz tak, cyk, cyk, okej, to teraz właśnie jakoś tutaj wbija, spoko, no w sumie, ona jest jeszcze trochę widoczna, więc teraz polecimy sobie jeszcze więcej trawy, okej, więc teraz gościu zbieramy sobie tą trawę, zbieramy sobie ją, okej, alright, zbierana trawa, więc teraz położymy sobie tutaj, wiecie co? Tylko tutaj właśnie małą, i no w sumie, tego już tu mega nie widać, nie? To może i lekko widać, ale nie aż tak bardzo, albo w sumie, a jakby to jeszcze był jakiś andezyt, nie? Więc teraz tak, gościu, cyk sobie położymy to jakoś jeszcze teraz tak, serio, teraz to jest wręcz niewidoczne, nie? No okej, jak to się... Ej, no w sumie nie. Spójrzcie, wbija sobie to właśnie jakoś teraz agentix i tego nie widać, nie? To widać dopiero jak się stoi właśnie jakoś w tym miejscu, nie? Więc serio, to może być dobre i miejmy nadzieję, że agentix to wbije i umrze i itemki będą stracone, więc ziomeczki, subujcie kanał, to jest bardzo ważne. Strzelcie tego to właśnie subskryb subskrybera, bo to jest serio bardzo istotne. I followujcie na Instagramie, bo tam właśnie macie moje zdjęcia, relacje z życia, więc serio followujcie i subujcie ten kanał, bo to jest serio bardzo ważne. A no gościu, a jest już dzwoneczek? Oby był, więc dziękuję wam bardzo, widzimy się jutro, bo to właśnie macie na moim kanale odcinki codziennie z tej wojny, która niedługo się rozpocznie, więc siemaneczko, eleczko i ogromne, serdeczne, przepotężne wbija dla was ziomeczki, yo!